Szanowni Państwo, nie pierwszy raz mówimy, że Unia Europejska stara się regulować każdy aspekt życia Europejczyków. Bez wątpienia Komisja ENVI Parlamentu Europejskiego jest w czołówce tych, które dba o dobro swojego obywatela. ENVI zajmuje się środowiskiem naturalnym, klimatem, zieloną energią, żywnością, zdrowiem, gazem łupkowym, recyklingiem i kilkoma kolejnymi zagadnieniami. Wszystko z wyjątkowo eksperckim wyczuciem i nad wyraz socjalistycznym zacięciem regulacyjnym. W czasie ostatniego spotkania debatowano m.in. na temat ekstremalnie ważnej dla Unii strategii alkoholowej. I nie chodzi wcale o stworzenie lepszych warunków działalności producentów i sprzedaży produktów, tak aby powstrzymać zalew rynku przez na przykład nieznany alkohol. Unioposłowie narzekali na brak dodatkowych opisów na butelkach wskazujących na kaloryczność napoju. Jeśli oczywiście kaloryczność była kiedyś dla kogoś kryterium wyboru alkoholu, powodzenia. Niebagatelnym i przełomowym faktem było przytoczenie wyników badań wskazujących, że jeden kieliszek wina ma kaloryczność całego czekoladowego batonika. Co ciekawe, opiniująca posłanka z Niemiec nic nie wspomniała, czy takie zapisy pojawią się również na kuflach z piwem serwowanym w pubach i barach, a zwłaszcza na Oktoberfest. Mimo takich nieścisłości unioposłanka była pewna swojego stanowiska. Co prawda z każdym jej słowem sala była coraz bardziej pusta, mocno narzekając na to, że ostatnia strategia skończyła się w 2012 roku i od 2 lat nikt nie chce się zająć tworzeniem nowej. Przy paczce chipsów lepiej słuchałoby się o kaloryczności alkoholu. Jednak w Parlamencie Europejskim panują podobne zasady jak w teatrze. Na salę nie można wnieść żadnego posiłku. Szkoda, sztuka była wspaniała. Wyjątkowa komedia. Tyle mówię o tym alkoholu, że aż zaschło mi w gardle.